Serdecznie witam Cię, Ryszardzie. Bardzo mi miło, że znowu zgodziłeś się porozmawiać.
Ja też bardzo witam i, i do rymu mówiąc pytam, i ty jako dziennikarz, tym razem z jakimi pytaniami?
Zanim zacznę zadawać pytania, chciałbym Ci coś zaśpiewać, jeżeli pozwolisz, bardzo króciutko.
Tak,
Na całym świecie miastek, miasteczek, dużo jest pięknych miast. O nich są wiersze i najpiękniejsze pieśni, to każdy zna. Wiesz, ta piosenka tak chodzi za mną dzień i w nocy, że chciałem przede wszystkim pogratulować i powiedz mi, jak się pisze takie piosenki?
bo trzeba najpierw zamieszkać w odpowiednim miejscu. Borne Sulinowo to miasteczko wśród lasów i jak pewnie wielu osobom wiadomo, trzydzieści lat temu Borne Sulinowo powróciło, jakby zostało dołączone do Polski, bo przedtem było to miejsce białe na mapie, nie było zaznaczone, ponieważ tu stacjonowały wojska zaprzyjaźnionego wówczas z nami pewnego państwa, a jeszcze wcześniej innego państwa, które <laughs> również było tutaj ze swoimi wojskami.
<coughs> Tak.
I Borne Sulinowo zostało trzydzieści lat temu jakby włączone do administracji polskiej, a ja mieszkam tutaj od dwa tysiące trzeciego roku i wtedy w wpływie jakichś uczuć, sentymentów napisałem parę słów na ten temat i do tego dobrałem jakąś, melo-, jakąś mówię, melodyjkę, bo nie wiedziałem, że będzie ona tak ładna i sympatyczna, bo samemu mi się to chętnie śpiewa.
Gratuluję serdecznie wyróżnienia, bo dostałeś specjalne wyróżnienie. Powiedz proszę, Ryszardzie, na jakim to było konkursie, festiwalu właśnie w Bornem Sulinowie za tę piosenkę zostałeś nagrodzony.
To nie był festiwal, nie odbywał się w Bornym Sulinowie, tylko w niedalekim Szczecinku. To jest takie starostwo w stosunku do Bornego Sulinowa i grupa ludzi przy Domu Kultury działającym po raz pierwszy zorganizowała edycję takiego festiwalu, ja dokładnie nie wiem, Art Voice Szczecinek dla a, Art Voice Szło o to, żeby soliści, wokaliści w różnym wieku mogli się zaprezentować. Od dzieci początkowego okresu nauczania przez młodzież, przez osoby dorosłe i w tym seniorzy. Wprawdzie moja, moja osoba no jest już dosyć posunięta w kalendarzu, ale wziąłem, wziąłem, wziąłem udział dlatego, żeby się pokazać i przypomnieć, no bo niewiele osób aż tak zna mnie z nagrań, z jakichś publicznych, większych imprez.
To, rozumiem, ty byłeś najmłodszym wykonawcą, tak?
No, publiczność była serdeczna, ukochana.
A,
Wyszedłem, wprawdzie jestem niepełnosprawny, więc te, te moje wyjście było takie, no <laughs> jak ja zawsze mówię, wychodzi troszkę pokrzywiony, siada na krześle, bo nie mogę stać. No i zaczynam śpiewać nieznaną ludziom piosenkę i wzbudza to wielki aplauz, bo moje lata pracy i przygotowania zawodowego świadczą o tym, że jeszcze coś w tym głosie moim pozostało. Jak również no, umiem napisać, umiem zaśpiewać, to tyle mogę o sobie powiedzieć. I zostałem tam zauważony, i z czego się bardzo, bardzo, bardzo do tej pory cieszę. I, i zostałem zauważony przez władze mojego miasta, w którym w tej chwili przebywam. Miałem okazję, z okazji właśnie trzydziestolecia Bornego Sulinowa wystąpić na takiej prestiżowej imprezie, gdzie zostały wręczone statuetki tym wszystkim, którzy dla tego miasta przez trzydzieści lat zrobili dużo, dużo dobrego, włożyli swoją pracę i, i bardzo zostałem serdecznie przyjęty przez burmistrza, zastępców, sekretarzy i całą tę śmietankę z Bornego Sulinowa, za co przy tej okazji bardzo wszystkim dziękuję. A ci, którzy nie wiedzą, gdzie w ogóle leży Borne Sulinowo, no to zapraszam do mapy. Proszę popatrzeć, tam gdzie jest Szczecinek, to nieco w lewo patrząc na mapę znajduje się Borne Sulinowo, pięknie położone nad jeziorem Pile, wśród lasów. Raj przyrody, raj przyrody, wypoczynek i różne pory roku zachęcają do tego, żeby ten rejon Polski odwiedzić.
a czekaj, czekaj, a czy ludzie, którzy tam byli na tym festiwalu, tam w Szczecinku, i czy konferencjer, czy nie wiem, inni artyści wiedzieli, że ty jesteś wielkim polskim piosenkarzem, ogromnie zasłużonym, wspaniałym, czarującym, który śpiewał szlagiery kiedyś, kiedyś, nie?
Chyba nie bardzo, nie, chyba nie bardzo wiedzieli, bo tego nie wymagały te listy druczki zgłoszeniowe. I, i bo wiesz, to się tak składa, że ci organizatorzy to ludzie, którzy mają po dwadzieścia parę lat, po trzydzieści parę lat, no a ja mam już te osiemdziesiąt cztery lata i mój staż pracy jest sześćdziesiąt parę lat, więc trudno, żeby oni pamiętali i tak odległe czasy, bo ich jeszcze na świecie nie było.
Ale o, wiesz, tak, ale wyobraź sobie, co by było, gdyby oni wpisali w internecie, na przykład na moim kanale Muzyka Retro, Ryszard Pisarski, by zobaczyli zdjęcia lata sześćdziesiąte, nagrania siedemdziesiąte, ty z Bożeną Grabowską, z Ludmiłą Jakubczak, takie zdjęcia przeróżne z swoich występów, to ja powskładałem, to oni by wtedy chyba za głowę się złapali, że ojej.
No ja myślę, ja myślę, że tak, może to będzie okazja do tego, żeby ta sama grupa organizująca ten festiwal zrobiła mój specjalny koncert, taki recital, podkreślający moje no, wieloletnie występy, wieloletnią pracę i współpracę z wieloma wspaniałymi ludźmi w Polsce.
Tak, bo...
No ale zobaczymy, jak to się ułoży. Na razie jest tak, jak jest. Na razie tak bardzo lubię moje Borne Sulinowo.
Ale proszę Państwa, człowiek zasłużony, bardzo muzykalny, co zresztą widać i słychać na ostatnim nagraniu. Mogą Państwo podziwiać na kanale Muzyka Retro, posłuchać tej piosenki. Żyje sobie skromnie w Bornem Sulinowie, ale pisze piosenki i tak bardzo lubię moje Borne Sulinowo, to nie jedyna piosenka. Napisałeś też Borneńską Czaczę. Cóż to za piosenka?
A to jest piosenka okazjonalna, taka, taki rys historyczny w rytmie czaczy o historii Bornego Sulinowa, którą na, wspólnie z moim kolegą nagraliśmy na takich, w takich warunkach, w jakich to było możliwe, bo tak od razu wy, wymienię, że w tym Bornym Sulinowie znajduje się Dom Pomocy Społecznej. Jestem od niecałego roku mieszkańcem tego domu, gdzie znajduję opiekę i możliwości jakby kontynuowania moich artystycznych potrzeb, między innymi z kolegą, który tutaj pracuje na etacie tak zwanego pracownika socjalnego, ale jest, ma drugie zajęcie, jest świetnym muzykiem, klawiszowcem, akordeonistą i człowiekiem, który ma w sobie tyle pięknych utworów, melodii, jest kompozytorem, więc połączenie tych dwóch osób daje okazję, żeby coś popisać i potworzyć. I to robimy, ale Nie wolno się śpieszyć, to muszą dojrzeć czasami piosenki, przynajmniej takie, w których ja się przez całe lata obracałem. Mam na myśli dobre teksty, dobra muzyka, ale to już opowieść, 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 opowieść.
To Mirosław Czapla oczywiście, powiedzmy tu nazwisko, tak? A jak i, i poznaliście się tam właśnie w tym domu pomocy.
Tak, pan Mirosław Czapla. Tak, w ogóle nieco wcześniej nawet, bo Mirek jako pracownik socjalny i zajmujący się stroną artystyczną, bo tutaj się odbywają w tym domu pomocy społecznej bardzo często różnego rodzaju imprezy. I miałem z nim już okazję spotkać się parę lat wcześniej, kiedy, kiedy tutaj miałem, występowałem z różnymi programami estradowymi w tymże Domu Pomocy Społecznej, gdzie muszę ci powiedzieć, dyrektoruje pani, która ma muzyczne wykształcenie i jest śpiewającą o ciekawym brzmieniu głosie i jest dyrektorką naszego domu, w którym znaleźliśmy schronienie i, i dobrze nam tutaj.
<laughs> Czyli, czyli muzyczny dom się taki właściwie powoli tworzy.
No, tak by wyglądało, tak by wyglądało.
Twórczy. No ja bym bardzo chciał dojść do tego momentu, że Ryszard Pisarski już jest, jest bardzo poznany, znany, żeby twoja historia była bardziej znana powszechnie tam na twoim terenie, w którym obecnie przy-, przebywasz, na którym przebywasz i będę do tego dążył, wiesz, drobnymi kroczkami wstawiam nagrania. Borneńska Czacza ukaże się dzisiaj, w, w internecie będzie opublikowana, bo już wysłałeś.
A chciałem ci powiedzieć, że ciekawostkę. I jako anonimowy człowiek, w sensie dzwoniąc, nie przedstawiałem się zawodowo, że jestem artystą, że piosenkarzem. Zadzwoniłem do miejscowej, bardzo zresztą na dobrym poziomie radiostacji Radio Koszalin, o którym zresztą w tekście wspominam, pytając się, czy jakieś okazjonalne audycje, które będą chwaliły jubileusz miasta, że tego rodzaju piosenka może uzupełnić jakąś informacyjną audycję. I Mirek przesłał to na, na internetowy adres radia, ale zapanowała kompletna cisza, więc to nikogo nie zainteresowało. I tak się zresztą dzieje tutaj z wieloma instytucjami. To nie jest moje żalenie się, po prostu Po prostu nie zaistniałem.
Mhm, mhm.
No i na to nie ma rady. To dzięki właśnie takim rozmowom czy twoim działaniom y, może się coś wydarzyć ciekawego, miłego, bo jestem jeszcze chętny do pokazywania tego, co, co umiem.
Ale to nie, niesłychane, bo przecież to jest świetna piosenka, wspaniała, obie, obie są cudowne te piosenki. No, no weź tu napisz lepiej, no przecież to jest i to z-, wpada w, wiesz, w pamięć, to jest melodyjne, to, to człowiek to nuci cały czas. Naprawdę.
No to tak, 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 tak.
No to są genialne piosenki. To y, niestety ludzie się na tym nie znają, nie wiedzą, o co chodzi w ogóle. Coraz jest z tym coraz gorzej. I to trafia tylko, że tak powiem, w, do środowiska ludzi hermetycznych, zamkniętych, jakichś pasjonatów, no kilku osób tak naprawdę, czy kilkunastu, może kilkudziesięciu i koniec.
Tak.
A reszta jest, to, to są ludzie pozbawieni jakiegoś smaku, wykształcenia, wiedzy, czy, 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 czy no, no wiedzy na ten temat, żeby móc to jakoś odebrać.
Tak.
To jest moje jakieś zdanie. A Ryszard Pisarski, ja czuję, że z, z swoim jakby samopoczuciem, tym radością życia i witalnością po tym wydarzeniu jest coraz lepiej, że jesteś y, szczęśliwym człowiekiem.
Oczekam na to, żeby móc się wyżyć artystycznie. Mam całą masę nowych pomysłów, nowych tekstów, nowych piosenek. Właśnie dzięki Mirkowi, który jest, jak powiedziałem, kopalnią, skarbnicą ładnych melodii, które tkwią w jego głowie i to jest właśnie istotne. Mamy parę dobrych piosenek, ale żeby wystartować z tym, trzeba mieć odpowiednie warunki techniczne przede wszystkim do nagrania, możliwości. Tu nie idzie jakieś ekstra wielkie studio, ale pewne urządzenia techniczne tej, w tej chwili ten cały świat muzyczny opiera się na technice. Jeżeli się nie ma, nie posiada możliwości, no i tak dalej, i tak dalej, to trudno jakieś mieć wielkie, wielkie osiągnięcia. A, a z kolei placówki kultury, które się zajmują wieloma sprawami, no nawet nie wiedzą, że taki facet jak ja istnieje na tym terenie. A tak to się gdzieś tam może przebije, ale to, wiesz, to, to nie jest takie odklasnąć dłonie i nagle żądać od wszystkiego, że jestem taki artysta świetny i tak dalej. Musi to gdzieś zaistnieć właśnie. Przekazy radiowe, telewizyjne dają te wejście w świat rozrywki.
Ale jak będę pisał na temat twój, to mogę napisać, że Ryszard Pisarski tworzy, jest aktywny artystycznie i ma całą masę pomysłów.
Tak, no <laughs> tych pomysłów jest dużo, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że nie jestem najzdrowszym, jestem zweryfikowany jako niepełnosprawny w stopniu znacznym na zawsze. Źle mi się chodzi i wprawdzie mam pewne zajęcia rehabilitacyjne, bo w tym samym budynku, gdzie znajduje się dom pomocy społecznej, korytarzem wchodzi się do tak zwanego szpitala stwardnienia rozsianego, jednego z nielicznych w Polsce miejsca, gdzie jest kompleksowa rehabilitacja i, i tam można korzystać z tak zwanego okresowego pobytu, czterotygodniowego, dziennego pobytu, a ci, którzy tam są stale, mają również hotel, no, pełne, pełne możliwości poprawy swojego stanu zdrowia.
Mhm.
W tym miejscu się znajduje. Ja bym cię bardzo zapraszał, żebyś tutaj mógł się któregoś razu pokazać, bo naprawdę to jest dużo do, dużo do, do, do opowiedzenia. A nie chciałbym jednocześnie reklamować aż tak bardzo, bo przecież yy, o tych miejscach, gdzie ludzie mogą zyskać zdrowie, pisze się, mówi, ale może za mało, bo to Borne Sulinowo to jest perełka, to jest perełka.
No pewnie. Bardzo dziękuję za zaproszenie i bardzo się cieszę, że, że mogę właśnie coś zrobić, że jesteś otwarty na rozmowy przede wszystkim takie upamiętniające. Jak, jakbym przyjechał, to na pewno byśmy coś nagrali, myślę, jakiś wywiad. Ale są artyści, którzy są, powiem ci, zamknięci, na przykład nawet nie chcą podpisać zdjęcia, czy w ogóle rozmawiać o tym, co było. A też przecież kiedyś bawili nas, cieszyli ze sceny i pamiętamy ich, no. Cieszę się za to, jaki jesteś, serdecznie cię pozdrawiam z Żyrardowa. Żyrardów pozdrawia Borne Sulinowo i, i dziękuję ci, cieszę się, że jesteś w dobrej formie, powiedzmy witalnej takiej, żyć, <laughs> no, że, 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 że pracujesz, kochasz to życie i tworzysz, idziesz do przodu, nie przejmujesz się, no każdy ma oczywiście problemy i problemiki, jak ty to mówisz, a, ale jednak twórczość jest najważniejsza i z tego nagrania widać płynie młodość i taka radość życia. Naprawdę, jak mówisz, śpiewasz tam, po, poczuję się zdrowo, no i młodo, no ten gest ręki po prostu bezcenny.
No a teraz ta nowa wersja nieco historyczna z Bornego Sulinowa, trzydziestolecie, trzydziestolecie mojego miasta, miasteczka w lesie, resztę będzie w nagraniu.
Tak jest, zapraszamy Państwa do posłuchania Borneńskiej Czaczy w wykonaniu niezapomnianego bo
Ryszarda Pisarskiego.
Ryszarda Pisarskiego, wybornego Ryszarda Pisarskiego.
<laughs>
Pozdrawiam serdecznie i, i, i do usłyszenia.
Do miłego, cześć, cześć.